To jest odpowiedź na to, co wybierać do jedzenia. Czyli przyjrzeć się temu, co ja jem, nie jeść żywności wysoko przetworzonej, stricte takiej, na przykład, na przykład codziennie ja się pytam, co tam pan, pani je? Chlebek. No to już nie ma definicji chleba w tym kraju. My nawet o tym nie wiemy. Czyli jeśli producent robi cokolwiek, z czegokolwiek i wygląda, smakuje, pachnie jak chleb, to on to sprzedaje jako chleb. No i na szczęście to już nie jest chleb, tylko z nazwy jest chleb. My dużo rzeczy z nazwy jemy. Piersi z kurczaka też z nazwy jemy. Czy wieprzowinka to już jest z nazwy jemy. Nam się wydaje, że to jest, jeszcze mamy ekologiczne nazwane albo z witaminami, że bomba witaminowa i tak dalej. Czy jeśli ja do toksycznego żywności wysoko przetworzonej, nawet alkohol, czy fruktoza metabolizuje się w ten sam do, sposób, dodam witamin, to, to ta toksyna już nie będzie. Czyli dalej. Poza tym są zawartości związków toksycznych dopuszczonych do tego. No to ja też nie chcę jeść, co ma w ogóle związki toksyczne jakieś tam, a nie te normy zostały podniesione teraz, żeby się okazało, że się będzie mieściło. W te normy są też zmieniane. Czyli dużo jest takich pułapek i trudno się takiej prostej osobie w tym połapać, no bo naprawdę jak ona wejdzie do sklepu, to nie ma co kupić, serio, ja to wiem. A w takich małych miejscowościach to już w ogóle. No bo widzisz, że sklepa tam osiemdziesiąt procent, to, to jak ja widzę, ja bym tego nie kupił, tego bym nie kupił, tego bym też nie kupił. No to mi, to mi tu nic nie zostało. No nie mam co jeść. Jak mam w sumie jeść syf, to nie jem wcale.
Ale z drugiej strony też sklepy ekologiczne też stosują różne swoje zagrywki, żeby przyczepić sobie do etykiety znaczek eko-bio, który jest w obecnych czasach, ludzie coraz bardziej zwracają na to uwagę, ale z drugiej strony też jest tak, że często firmy wykorzystują to na tyle, że w praktyce przy różnych próbkach, e, ostatnio czytałem takie statystyki w sklepach ekologicznych, że ten sam produkt ekologiczny w porównaniu z, z produktem z normalnego sklepu typu ryż nie ma absolutnie w nich żadnej różnicy.
Tak.
Jakby też Polska i, i Unia Europejska, próbując zakazać różnych pestycydów, przegrywa na tym tle i, i no, ciężko jest naprawdę dojść do takiego momentu, w którym możemy naprawdę unikać toksyn.
Tak.
No jest, że, że żyjemy trochę w świecie, który zaczyna walczyć z tym, co naturalne, zaczyna obecnie zakazywać ziół, z kolei dopuszczając kilkaset, kilka tysięcy różnych nazw pestycydów, którymi jesteśmy karmieni.
Dokładnie. W siedemdziesiątym czwartym roku było sto siedemdziesiąt dodatków do żywności F D A zatwierdziła na świecie. sto siedemdziesiąt dwa dodatki do żywności. Okej, a teraz jest ponad dziesięć tysięcy. No to co my jemy?